Dzisiaj wlatujemy do Smoczej Krainy i pogadamy o czymś, na co wszyscy czekali, czyli o różnicach między animacją Jak wytresować smoka z dwa tysiące dziesiątego roku, a filmem live action z dwa tysiące dwudziestego piątego. I powiem wam jedno, ten film to był strzał w dziesiątkę. Odniósł sukces, a główne wątki fabularne zostały odwzorowane naprawdę solidnie. Tak jakby ktoś wziął starą, ukochaną historię, odkurzył ją i wrzucił w nową, wypasioną wersję. A sama historia? Klasyka opowieści o czkawce. Chłopaku, który zamiast ciągle walczyć ze smokami, zrobił coś totalnie innego. Zaprzyjaźnił się z nocną furią o imieniu Szczerbatek. Dokładnie tak samo jak w oryginalnej animacji. I to dalej działa, dalej chwyta za serducho. W animacji mieszkańcy Berk wyglądali wszyscy jak tacy wikingowie prosto ze Skandynawii. Zero zaskoczeń, a w remake'u totalna zmiana klimatu. Berk przypomina teraz miniaturową O N Z. Mamy tutaj różne kolory skóry, różne kultury, każdy jakby z innego zakątka świata. I co najlepsze, twórcy ogarnęli to jednym prostym zdaniem. Berk to zbieranina potomków wojowników z całego globu.
Największych pogromców smoków z całego znanego wikingom świata.
Więc czy możemy dalej ich nazywać wikingami? Oryginalna animacja to była bajka kolorowa, lekka, pełna żarcików.
Ci, którzy zostaną, niańczą czkawkę.
Aż chciało się dołączyć do ekipy z Berk i polecieć na smokach jak na wakacjach. Ale remake to już inna bajka, dosłownie kubeł zimnej wody na głowę. Wszystko jest mroczniejsze, poważniejsze i bardziej przyziemne. Stoik, który w animacji rzucał kąśliwymi żarcikami, tutaj potrafi przywalić emocjonalnie tak mocno, że Czkawka wolałby już chyba oberwać ogniem od smoka niż słowami od własnego ojca.
Jesteś to ty na pewno, ale nie pogromcą smoków niestety.
Jeżeli spodoba Ci się ten film i chciałbyś pomóc mi rozwijać ten kanał, daj lajka i podbij ten film. Jak wytresować smoka w dwa tysiące dziesiątym roku mówiło: ej, pamiętajcie, żeby czterolatki też dobrze się bawiły przy oglądaniu tej animacji. Jak wytresować smoka w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Wrzućcie ogień, ma być mroczno i dojrzale. I to czuć na każdym kroku. Remake ewidentnie celuje w starszą widownię. Smoki wciąż są piękne, ale tym razem bardziej w stylu zachwyć się, ale uważaj, bo cię zjedzą. Nasz ulubiony kowal Pyskacz w animacji stracił prawą nogę i lewą rękę, a w filmie plot twist. Teraz to lewa noga i prawa ręka. Niby drobny szczegół, ale ma całkiem praktyczne wyjaśnienie. Aktor Nick Frost miał właśnie operowaną tę nogę, więc tak po prostu było mu wygodniej na planie, proste i logiczne. Ale no kto powiedział, że każdy pyskacz w każdej wersji świata musi mieć dokładnie takie same braki w kończynach? A może myśleli, że nikt nie zauważy.
Jak wszyscy docierają do smoczego leża, w animacji mogliśmy zobaczyć klimat kreskówkowej przygody. Smoki uciekają, czerwona śmierć wychodzi z dziury, wszystko pachnie raczej kinem familijnym. W remake'u witamy w horrorze. Gigantyczny smok wyłania się jak potwór z Godzilli. Jak możemy zobaczyć tego wielkiego smoka, to aby dopasować go do nazwy, dodali mu więcej czerwonych akcentów na głowie, niż to było w animacji. W animacji wątek mamy Czkawki był no cóż, mocno minimalistyczny. Mamy tylko jedno zdanie o hełmie zrobionym z napierśnika mamy i koniec, zero dramatu.
Matka chciałaby, żebyś to nosił, to połówka jej napierśnika.
W filmie, uff, dramat rodzinny pełną gębą. Walka, bo tak miała na imię mama Czkawki, jest wspomniana jako ofiara ataku smoków, co w sumie tłumaczy obsesję Stoika na punkcie ich tępienia.
One zabiły ci matkę! Mało ci jeszcze?
I nagle historia o smokach zmienia się też w terapię traumy ojca, który nigdy nie pogodził się ze stratą. A że wiemy ze sequela, że Walka jednak żyje, to czujemy, że twórcy zostawili przedsmak kolejnej części. Bliźnięta Thorsonowie, czyli Mieczyk i Szpadka, w animacji typowe kreskówkowe rodzeństwo. Identyczne gabaryty, blondyni, żywe memy, wieczna kłótnia. W remake'u totalna zmiana. Rudzi, starsi, bo kilka razy nie przeszli treningu i już nie wyglądają tak samo. Po przyjrzeniu się im Szpadka wygląda bardziej jak siostra Śledzika niż Mieczyka. Kolejny bohater Sączy Smark w animacji to klasyczny szkolny osiłek.
Spoko, mała, ja to załatwię.
Zero głębi, po prostu ten zły chłopak z klasy. W remake'u nagle dostaje tło ojca, który traktuje go jak powietrze.
Tęskniłem. Ale wiesz, tak po męsku, nie?
Co mogliśmy już zobaczyć w serialu Jeźdźcy Smoków. I nagle wszystko się układa. Chłopak kozaczy, bo desperacko chce zasłużyć na uwagę. Nagle zaczynamy mu współczuć i widzimy, że on i Czkawka mają więcej wspólnego niż się wydawało. To już nie tylko szkolny osiłek, to ktoś, kto naprawdę próbuje znaleźć swoje miejsce w świecie. Sceny lotów w animacji dawały frajdę i poczucie przygody, ale w remake'u oj, tu kamera bawi się w pilota wyścigowego. Loty wyglądają tak realistycznie, że momentami masz wrażenie, że zaraz trzeba będzie zapinać pasy, a stewardesa wyskoczy z instrukcją bezpieczeństwa. Efekt? Totalne wow, ale też lekkie zawroty głowy, szczególnie dla tych, którzy mają lęk wysokości. W filmie niektóre wątki też zostały nieco rozwinięte. Animacja trwała około dziewięćdziesiąt pięć minut, a film live action aż sto dwadzieścia pięć minut, więc dostaliśmy dodatkowe trzydzieści minut akcji. Efekt? Kilka nowych momentów, a niektóre sceny z oryginału zostały rozbudowane i bardziej dopracowane. Dzięki temu historia ma większą głębię i trochę więcej pazura. Przykładem takiego rozwinięcia jest scena walki ze smokami, kiedy załoga dopływa do mglistej krainy, a później wraca stamtąd pokonana. W animacji widzieliśmy tylko, jak wracają.
A to, co tam ich spotkało, pozostawiono w domyśle. W remake'u dostajemy pełne rozwinięcie, momenty walki, napięcia i trudności, które naprawdę pokazują, że wyprawa nie była bułką z masłem. W filmie został też rozwinięty wątek, dlaczego Astrid na początku nie przepadała za czkawką. W filmie wprost pada, chłopak jest traktowany ulgowo, bo jego ojciec jest wodzem, a Astrid marzy, żeby kiedyś to ona mogła objąć tę rolę.
Mój ojciec nie jest wodzem. Ja nie dostaję forów, nie idę na skróty.
A jeśli chodzi o detale wizualne związane z Astrid, w animacji była jasną blondynką, a w remake'u ma ciemniejsze włosy, jakby upaćkane błotem z jasnymi pasemkami. Za to przykładem tego, co było w animacji, a nie pojawiło się w filmie, jest atak straszliwców na czkawkę po locie testowym. W animacji bohaterowie zostali zaatakowani na małej wyspie, a w filmie ten wątek po prostu wypadł. Trochę szkoda, bo dawał dodatkowego napięcia i pokazywał, że przygoda w Berk wcale nie jest taka łatwa. Na tym kanale jest wiele fajnych materiałów. Jeżeli chcesz poznać ciekawostki z innych filmów i animacji, sprawdź ten kanał, a na pewno znajdziesz coś dla siebie.